So can a lay lifestyle lead to becoming an arahant?
Czy osoba świecka może być przebudzona?
A lay lifestyle, no.
Osoba wiodąca świeckie życie nie może być przebudzona, to niemożliwe.
That's impossible. The question that's often asked is, can a layman be an arahant?
To zależy, jak definiujemy osobę świecką.
But that depends what's meant by layman. If you mean that somebody is not formally ordained, doesn't wear robes, then yes, a layman can become an arahant.
Jeśli masz na myśli, że ktoś nie jest formalnie mnichem, nie został wyświęcony, to wtedy może zostać arahantem.
But if by a layman you mean partaking in the lifestyle of a layman, living in company,
Jeśli masz na myśli, że prowadzi życie świeckie, czyli nie żyje samotnie, ma rodzinę, angażuje się w świat, nie ogranicza zmysłowości, to niemożliwe.
still having concerns with the world, living a household life, not being sense restrained, that's impossible.
W takim wypadku osoba świecka nie może być arahantem.
So from that point of view, a layman cannot be an arahant.
W sutta ktoś, kto nie był mnichem, został arahantem,
That's understood as a layman, as in a person not ordained in the bhikkhu order, but became an arahant. It wasn't a householder who became an arahant.
ale nie miał rodziny.
It was a person who wasn't ordained, but wasn't living as a householder either.
Nie był mnichem, ale też nie żył w rodzinie.
So the most famous case is Bahiya, who himself was a naked, a wood bark ascetic.
Najsłynniejszy przypadek to Bāhiya. Był nagim ascetą.
He was just wearing wood bark to cover himself, and he was living very austerely, mindfully, practicing for who knows how long.
Nosił tylko przepaskę i żył surowym, uważnym życiem. Praktykował bardzo długo.
And he was so pure that he himself thought he's fully enlightened.
Był tak oczyszczony, że uważał się za przebudzonego.
And then the Deva, out of compassion, said, no, actually you're not fully enlightened, go and meet the Buddha.
Wtedy Deva, kierując się współczuciem, rzekł mu, że to jeszcze nie to.
And that's the famous instruction that the Buddha always used to say to him was, in the seen, let there just be the seen, in the heard, let there just be the heard, and so on for all the senses.
Poradził mu, by udał się do Buddy. Budda dał mu słynne instrukcje. Powiedział, widząc tylko widzisz, słysząc tylko słyszysz i tak dalej.
And he became an arahant.
I wtedy Bāhiya stał się arahantem.
So technically he was a layman.
W teorii był osobą świecką, nie był wyświęconym mnichem.
He wasn't a monk, he wasn't an ordained. Because then he asked the Buddha, oh, can I join your order?
Potem zapytał Buddę, czy może dołączyć do zakonu.
He said, yeah, go and find the bowl and the robe.
Budda się zgodził i poradził, by znalazł szaty i miskę.
But then he got killed by a cow.
Ale później został zabity przez krowę.
So technically he was a layman who became an arahant.
Z formalnego punktu widzenia był świeckim, który został arahantem, ale nie prowadził życia świeckiego.
But you realize he was far from living a layman's life. He was basically a type of samana, an ascetic, just not ordained in the order.
Był samaną, ascetą. Po prostu nie był wyświęcony na mnicha.
And often that's where the lines get blurred.
I tutaj ludzie się gubią.
People say, oh, so you don't need to be a monk, as in you don't need to be formally ordained to become an arahant, means I can live a household life and become an arahant.
Nie musisz być mnichem, by zostać arahantem. Stąd wniosek, że można mieć rodzinę i zostać arahantem. Tak nie jest.
No. You need to live like a monk.
Potrzebujesz żyć jak mnich.
Whether you wear robes and you're ordained formally or not, that doesn't matter.
Niezależnie od tego, czy jesteś formalnie wyświęcony, czy nie, to nie ma znaczenia.
But the lifestyle of somebody who has renounced the world with sense restraint, well, that matters.
Wyrzeczenie się świata i ograniczenie zmysłowości to konieczna podstawa.
That is a necessary basis for it.
Co obowiązuje samanę?
What does constitute a samana? Sense restraint, celibacy, seclusion, devoted seclusion, as much as possible, and not being engaged, preoccupied, concerned, inspired by worldly affairs.
Ograniczenie zmysłowości, celibat, odosobnienie, na ile to możliwe. Niebycie zaangażowanym, przejętym czy zainspirowanym światem.
So you might need to do some worldly things to some extent, even as monks you have to, but that's one thing, doing it as a chore, and doing it because you're still driven by it and you still want it and you still have desire towards it.
Musisz robić minimum, jeśli chodzi o sprawy świata. Nawet jako mnich. Jedno to wykonywać swoje obowiązki, a co innego angażować się przez pragnienia i ambicje.
To trzeba porzucić.
So that must be abandoned. So technically you can live a lay life, but if you were able to live the lay life, yet be so withdrawn from everything, succeed in that, why don't you just become a monk?
W teorii możesz wieść życie świeckie. W praktyce, gdybyś potrafił żyć w świecie i się wycofać, dlaczego nie zostać mnichem?
Nothing would stop you from becoming a monk.
Nic nie powstrzymałoby cię przed zostaniem mnichem.
So usually when somebody doesn't become a monk, it's because something is still stopping them in the world.
Zazwyczaj, jeśli ktoś nie zostaje mnichem, powstrzymuje go coś światowego.
That is a form of concern, and that in itself is an impediment for if they want to be an arahant.
To samo w sobie jest przeszkodą do zostania arahantem. Czy można się wyrzec, nie wstępując do zakonu?
So one can go forth without ordaining.
Tak, nie przez własne poczucie wyrzeczenia, tylko przez zostanie sotapaną lub wyżej.
Yes, but not because you feel like you've gone forth, but because you actually became Sotapanna or higher. And that's why the Noble Arya Sangha in the suttas includes lay people.
Dlatego w szlachetną wspólnotę Arya Sangę sutty włączają także ludzi świeckich, Arya.
They were not monks, but they were actually Arya. And consequently, one can go forth and ordain and still be a householder in his mind.
I odwrotnie, ktoś może być mnichem, a wciąż żyć sprawami świata.
So wearing robes is not a guarantee that you are a samana, that you have that distinction of the Noble Sangha.
Noszenie szat nie oznacza, że zostałeś samaną, ani że masz zrozumienie szlachetnej sangi. Czytał Andrzej Kochański.